W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jak trzy osoby mogą tworzyć jednego Boga? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Jest takie opowiadanie o królu, który zlecił zrobienie trzech identycznych koron. Ktoś powie, ale po co królowi trzy korony? Czy on będzie w trzech koronach naraz chodził? Nie, to nie miała być taka historia. Król był pytany o to, po co mu takie trzy korony i on dobrze wiedział, ale mówi, na razie niech będą trzy takie same. Proszę przygotować trzy takie same. Gdy w końcu dostał te trzy takie same korony, jedną z nich postanowił, że da swojej żonie, królowej. Wtedy ona otrzymała od niego taką samą koronę. Trzecią koronę postanowił, że przekaże tym razem swojemu synowi, królewiczowi. I powiedział w końcu do swoich poddanych, żeby teraz dobrze to zrozumieli i słuchali. Ktokolwiek ma taką koronę jak król, czy to on, czy to jego żona, czy jego syn, może rządzić w królestwie i mówić tak, jakby to król powiedział. I wszyscy mają go słuchać tak, jakby to król powiedział. Bo to król daje im taką władzę. Są równi z królem. Którzy z poddanych powiedzieli, ojejku, hola Boga, co tu się dzieje, ale jak, ale dlaczego? Co to będzie, jak królewicz będzie miał teraz jakieś widzimisię i będzie mówił jakieś rzeczy i król postanowi inaczej? To kogo mamy się w końcu słuchać? Albo królowa będzie miała kaprysy, to co wtedy? Król powiedział, nie kochani, tak być nie może. Po to jesteśmy dla was królem, królową i królewiczem, by w miłości rządzić i pomagać, by doradzać i służyć wam. Gdyby tak nie było, wtedy musicie sobie poszukać innego króla, innej królowej, innego królewicza. Dziś czytamy słowa, które w Ewangelii napisał nam święty Jan. Posłuchajcie.
Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, lecz teraz jeszcze znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mi otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Wielu się zastanawia, jak to jest możliwe, że są trzy osoby Boże i tylko jeden Bóg. To niemożliwe, żeby trzy równało się jeden. O co w tym wszystkim chodzi? Warto zobaczyć, jak działa Trójca Święta. Warto zobaczyć i przyjrzeć się samej Trójcy Świętej, bo tam każda z tych osób, i Bóg Ojciec, i Syn Boży, i Duch Święty, jest równy sobie w swojej chwale. Jest doskonały tak samo w miłości. Jest pełen tej samej świętej woli. I choć są różnymi osobami, to działają tak samo. Chcą tego samego, bo co najważniejsze, zespala ich jedna rzecz, którą oni wspaniale tworzą i którą jest właśnie Bóg. Tą rzeczą jest miłość. I miłość pozwala, że te trzy osoby są tak ze sobą ściśle złączone, że są jednym Bogiem. Jak jedna jest wspaniała miłość, ta najprawdziwsza. Wielu myśli, że żeby zostać świętym, to trzeba coś uczynić wielkiego, niesamowitego. Nawrócić miliony, tysiące, setki ludzi. Pomagać chorym, bezdomnym, najlepiej wybudować szpital, albo jakąś przychodnię w jakimś misyjnym kraju, albo jakieś wielkie centrum dla bezdomnych. Albo trzeba być jakimś wielkim biskupem, wspaniałą siostrą katechetką.
Możliwe. Ale przypadek tej świętej pokazuje, że są rzeczy o wiele ważniejsze. Chciałbym, abyście dzisiaj poznali świętą Elżbietę od Trójcy Świętej. Była ona zakonnicą. Całe życie spędziła w zamkniętym klasztorze i to pozwoliło, że została świętą. Ktoś się spyta, dlaczego? Co ona tam takiego wielkiego zrobiła? Kochała Chrystusa, kochała Trójcę Świętą i ta miłość była tak wspaniała, że zachwycała innych. Święta Elżbieta pisała niesamowite modlitwy i te modlitwy pokazują nam, jak można wspaniale kochać Boga. Chciałbym, abyście dzisiaj posłuchali jedną z takich modlitw, która mówi o miłości do Trójcy Świętej. Boże mój, Trójco, którą uwielbiam, pomóż mi zapomnieć o sobie samej, abym mogła zamieszkać w Tobie nieporuszona, spokojna, tak jakby moja dusza była już w wieczności. Aby nic nie zmąciło mego pokoju, ani nie wyprowadziło mnie z Ciebie, o mój niezmienny. Ale niech każda chwila unosi mnie coraz dalej w głąb Twego misterium. Uspokój duszę moją. Uczyń ją swym niebem, swoim mieszkaniem umiłowanym i miejscem swego spoczynku. Niech nigdy nie zostawię Ciebie tam samego, ale niech trwam tam całą sobą. Okej. Mam nadzieję, że teraz już wiemy i rozumiemy, że Bóg, który jest miłością, to przez tą miłość sprawia i tak istnieje, że jest w trzech osobach i jest jednym Bogiem. Bo miłość najlepiej zespala. Mam nadzieję, że mamy teraz już jedno wielkie KPW. Mam też do Was dziś ogromną prośbę. Weźcie sobie za przykład świętą Elżbietę, tą od Trójcy Świętej. I w najbliższym czasie pomódlcie się do Boga tak z miłości, tak swoimi słowami. Tymczasem dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże.